Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszej areny druidem. Bez zbędnego gadania przechodzimy do gry. W ostatnim odcinku udało nam się wbić jeden jeden. Mm, no, dwa zero byłoby lepsze, ale nie można mieć wszystkiego. Eee, mam nadzieję, że tym razem uda nam się zrobić tak ze trzy winy. W sumie w momencie, w którym to mówię, to już to się nie, nie spełni pewnie. A natomiast w kolejnym odcinku hmm, hmm, myślę, że zaprosimy tutaj gościa Riosena starym zwyczajem. On nam pomoże w późniejszych walkach.
Zapewni nam zwycięstwo.
Dobrze, co tutaj mamy? Co tutaj mamy za karty? No, z tego co widzę, mamy dość drogie karty. Akolitę bólu sobie zostawimy. Myślę, że w tych trzech kartach dostaniemy jakieś tanie na pierwszą lub drugą turę. No, druga tura jest, więc nie jest źle. Przywitamy się.
Pozdrawiam cię.
I zastanawiam się, czy w pierwszej turze z coina nie rzucić tego porucznika kościostraży, żeby zyskać przewagę. No, kapłanie, co zrobisz?
Muszę to rozważyć.
Co ty chcesz zrobić? Nie lubię grać z ludźmi, którzy aż tak długo myślą, bo to jest dość niewygodne, jeśli chodzi o nagrywanie. Bo wtedy trzeba...
Muszę to rozważyć.
No Jezu. Mm, dobry top deck.
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
Dobry top deck. Mm. Na razie nie ma sensu używać coina. No, on stwierdził, że nas podleczy. Miło z jego strony, niewątpliwie. A, no to my dalej wyrzucamy tutaj stronników. Mm.
To są prawdziwe
Myślę, że nasz kapłan nie ma jakiegoś dobrego rozdania. Okej, on już siebie zaczyna leczyć. A zastanawiam się... Hmm. Chyba wrzucimy sobie druidkę w postaci żaroptaka. Troszeczkę defensywnie tutaj zagramy. Hmm.
To są prawdziwe
Natomiast w kolejnej turze możemy sobie zagrać poszukiwacza przygód. O kurde. Mm, no to nie fajnie.
Okej, to, to mu wyszło. Mm. Hmm.
Daj mi jakieś zadanie.
Zagramy poszukiwacza przygód yy, i zbufujemy go do czterech punktów ataku, żeby kapłan nie był w stanie go jakoś zabić.
Prawdziwe miecze?
No ale przyznaję, że tym mm, szaleństwem cieni całkiem dobrze tutaj zagrał. E, mogłem, mam nadzieję, że nie ma holinowy. Masz, nie masz?
Das Dingo!
Dazdingo, no dobra. Jest Dazdingo. Mm. Uuu. No to jest dobra opcja. Mm, daj, nasz, daj swoim stronnikom plus jeden, plus jeden. A do tego jeszcze <clears throat> dogramy Hero Power. I tutaj zaatakujemy sobie tym poszukiwaczem przygód. A resztą atakujemy w twarz. No i nasz kapłan ma teraz trzynaście punktów zdrowia. My mamy tutaj na kolejne tury jakieś zagrania, jakiś gwiezdny ogień lub mistrza Lanciera. Tutaj słowo cienia śmierć, nie, wyciszenie. A w sumie dobrze, że wyciszenie poszło na niego. Holinowa nam tutaj nie zabija. No, zabija nam jednego stronnika i jeszcze musi użyć święty cios na dobicie. Okej. Mnie to niezmiernie cieszy. Mm. Tutaj atak w twarz cały czas. Mm. Wrzucamy mistrza Lanciera. No i czekamy, co on tutaj zrobi. Uuu, jeszcze nam weszła boska tarcza i taunt. Więc kapłan będzie miał teraz spore problemy z pozbyciem się tego. Jeśli nie zabije naszych kreatur, to my w kolejnej turze będziemy w stanie go zabić. No, jednak nie. A i słowo cienia ból. No dobrze. Mm, nie chcemy go leczyć, zdecydowanie.
Tutaj zagramy w ten sposób. Taunta zabijemy. Atak w twarz. O, i dogramy sobie jeszcze dwóch stronników. Dogramy sobie jeszcze dwóch stronników. Mm, on teraz nawet jakby, nie wiem, zagrał bombę światła, to nic by mu to nie dało. Szpikożerny gul i wybraniec Velena. No ale niestety nic to już mu nie daje. Został pokonany. No dobrze. Pierwsze zwycięstwo w tym odcinku. Mamy dwa jeden i dostaliśmy nawet poziom oraz złote orzeźwienie. Bardzo fajnie. A więc co? Przechodzimy do kolejnej gry. Tutaj przyznaję, że mieliśmy bardzo fajne rozdanie. A bardzo dużą inicjatywę zyskaliśmy we wczesnych turach i kapłan po prostu nie był w stanie nadążyć. Oczywiście jakiś mag mm, mógłby nam to zniszczyć zwykłym Flame Strike'iem. No, a propos maga. Ech. Zobaczymy, czy uda nam się go tutaj pokonać. Dziki ryk na razie sobie odrzucimy. Tak samo jak te piąteczki, szukamy jakichś tanich kreatur, żeby zyskać inicjatywę. A dokładnie, dokładnie coś takiego. Nic dodać, nic ująć. Mamy szpikożernego gula.
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
Bardzo dobre rozdanie. Hmm. Tutaj w drugiej turze porucznik Kościostraży będzie dobrym zagraniem. Pocisk lodu może? O kurde. Łupu cupu. Mm. W takim razie na łupu cupu zagramy sobie w ten sposób. Mm. I go od razu zabijemy, bo on może sporo krwi nam napsuć.
Prawdziwe miecze?
A minus jest taki, że on teraz zyskał inicjatywę, ale mam nadzieję, że uda nam się ją odzyskać. Kobold Geomanta. Okej. Z koboltem, z koboldem jakoś sobie poradzimy. Hmm. Jeśli nie będzie miał teraz jakiegoś zaklęcia, to jesteśmy na dobrej drodze, ale tutaj pocisk lodu niestety. A, ale on, on teraz wymieni dwie karty na jedną, co nam jest jak najbardziej... A nie, przepraszam. Dwóch kart nie wymieni. Hmm. Hmm. Dwóch kart nie wymieni. To jest problem.
Ale możemy zagrać w ten sposób. No i teraz się zastanówmy. Nie ma sensu rzucać yy, tego, tej mocy dziczy jako buffa. Dlatego też mm, zagramy w ten sposób. No i zobaczymy, co on zagra. Tutaj prawdopodobnie Hero Power w tego ptaka. Mm. Kurde, tajemne pociski. Niedobrze. Okej. No, nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle. Mamy co prawda dwadzieścia trzy punkty zdrowia. Mm. Hmm. Gula? Albo wstawię wilkiego mors-, yy, wilka morskiego. Wilkiego morska. Eee, wstawię wilka morskiego. Zobaczę, jakie on zaklęcie zużyje na to. Natomiast w kolejnej turze mistrz Lancier prawdopodobnie wejdzie do gry. Mm, Okej. To może być. O! To jest coś, co nas w sumie urządza. Mm, bo teraz możemy sobie zagrać w ten sposób. E, tu się wymienić i dorzucić jeszcze pajęczy czołg.
Gotowe.
I jeśli on teraz nie ma jakiegoś e, A O E, znaczy coina zużył, więc tutaj mm, Flame Strike'a się nie spodziewam. Okej. Hmm. Jak to można zrobić? Myślę, że zagramy w ten sposób. Mm. Dorzucimy taunta. I czy ja chcę przyjmować cztery punkty obrażeń? Powiedzmy. Powiedzmy, że tak.
No dobra. Stół mamy opanowany. W kolejnej turze możemy wrzucić mistrza Lanciera. O, to niemiło. Zdecydowanie niemiło. Jednakże teraz możemy wrzucić mistrza Lanciera. Mam nadzieję, że wejdzie. Weszło, super. I do tego jeszcze dograć moc dziczy, ponieważ na trzy kreatury mm, sprawdza się jak najbardziej. A, więc tutaj zabijamy sobie tego wichrzyciela i atakujemy za sześć punktów obrażeń w twarz. A, Okej. Mamy dwa taunty, dość mocne. Mamy tutaj neutralizację. U, polimorfia. Polimorfia. No dobrze. On tutaj za wszelką cenę będzie chciał zabić. Hmm. Sprawdźmy, co to jest. Okej. A stronnika na razie chyba nie będę wrzucał. A, bo nie chcę dać mu takiego tygrysa pięć na pięć. Uła. No to trochę boli. Wolę dać mu działko. Działko? Tak jest. Działko może sobie być. Krakena sobie zneutralizujemy. Co prawda dajemy mu kartę, ale w takiej sytuacji no wolę się pozbyć tego krakena i wrzucić jeszcze jednego tygrysa. Co więcej, w kolejnej turze, teraz nawet jeśli zagra Flame Strike'a, to mamy jeszcze tego tygrysa. Więc raz, razem z dzikim rykiem będziemy w stanie go zabić w kolejnej turze. No dobra. Działko nam zniszczy, to nie problem. No to już jest większy problem zdecydowanie. Mamy tutaj starszego krzyżowca.
To więc na rzecz światłości.
Mhm. To jest karta, której potrzebowaliśmy. Bo mogę sobie zmienić atak tego na jeden. Zabić sobie to Kodo. I zabić sobie drugiego Taunta. I Mag niestety, ale mm, nie był w stanie się temu oprzeć. Dobrze. Drugie zwycięstwo. Także na razie nasz plan się sprawdza. Mamy teraz trzy jeden. No i przechodzimy do kolejnej gry w tym odcinku. Mm, ostatniej prawdopodobnie. Ile jest? O piętnaście minut. Myślę, że trzy gry wystarczą. A natomiast w kolejnym odcinku, tak jak mówiłem, nagramy sobie jeszcze raz z gościem. Ale w sumie całkiem fajna talia. No i mamy bardzo fajny early game, bo nie jesteśmy aż tak wolni jak na druida.
Zachowaj czujność.
Mm, Okej. Grubiański sierżant. No pokorny giermek, no to jest to jest to, co lubię. Mm, akolita bólu. No wyrzućmy go. Akolitę bólu możemy sobie odrzucić. A pajęczy czołg jak najbardziej. W trzeciej turze możemy go sobie zagrać. Mm. Zastanawiam się nawet, czy w drugiej go nie rzucić. Mana Curve świetnie tutaj wygląda.
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
A mamy co? Pierwszą, drugą, trzecią, czwartą turę i w piątej prawdopodobnie wódz mroźnych wilków. Mam nadzieję, że coś tutaj zostanie nam z tych kart. O, backstab. Nie fajnie.
W nogi!
I baśniowy smok. Kurde. No, ładnie, ładnie nas tutaj skontrował. Mm. My musimy zagrać ten, ten pajęczy czołg. A... No i ten pajęczy czołg zginie prawdopodobnie od smoka i Hero Power. Więc nas to nie urządza. Ale zobaczymy, co on jeszcze tutaj wykombinuje. Hmm.
Tak sobie myślę.
No zobaczymy, czy ten Rogue nas skontruje. No myśli, myśli nad tym Hero Power, już tutaj widziałem, jak najeżdża na, jak to się nazywa? Zabójcze sztylety.
O! Ciekawe zagranie. Bardzo ciekawe. Mm. Hmm. No, w takim razie zagramy sobie zombiaczka i pozbędziemy się pozbędziemy się baśniowego smoka. Mm. No i on teraz, jeśli użyje Hero Power, znaczy mm, okej, zombiaka się pozbędzie. Mam nadzieję, że nie zagra jakiegoś agenta W W na kombinacji, bo wtedy byłoby... Aj, ma drugiego, kurde. Mm, no dobra. Teraz zjedzmy sobie po faworku. O, on musi poświęcić teraz tą kreaturę i broń, ale on wtedy przejmuje inicjatywę, bo mm, teraz może wstawić jakąś większą kreaturę.
O, witam.
Regentka Srebrnej Dłoni, no nie fajnie. Kompletnie mi się to nie podoba. Działko, no. Działko nie jest jakieś rewelacyjne. No, spróbujmy z tym wilkiem morskim. Spróbujmy z wilkiem morskim. No, problem jest taki, że on ma inicjatywę i my tylko możemy odpowiadać na jego ruchy. Nam to kompletnie nie jest na rękę. Może, jeśli uda nam się utrzymać tego wilka morskiego na stole, w co wątpię,
Tak sobie myślę.
to w kolejnej turze będziemy w stanie wrzucić wodza mroźnych wilków i do tego neutralizację. Ta neutralizacja może być comebackiem. Ok, ma cztery punkty many, ale tutaj działa jego inspiracja, to niedobrze. No i co zagrasz? Co ty zagrasz tutaj?
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Poświęci? Tak. Oła. Mm. No dobra. Co tu zagrać teraz? O.
To, co teraz robię, może być sporym błędem, ale muszę po prostu przejąć inicjatywę na stole. Muszę przejąć inicjatywę. O, przyzwij panterę. I grubiańskiego sierżanta na razie nie będę grał. Mm, zostawię go na ręku i rzucę go, a po nim wodza mroźnych wilków. No,
Za króla!
niedobrze. Zdecydowanie niedobrze. Mm. Plus jest taki, że...
Czekam na rozkazy.
Aha, rekrut i ma dwa...
Puścić ci do krwi!
Okej. No dobrze, to daje nam jakieś szanse. Mm, mianowicie temu, temu damy plus dwa do ataku. Dorzucimy jeszcze wodza mroźnych wilków yy, i zabijemy tego berserkera. Mm. Nawet, nawet zagramy w ten sposób, żeby zabić tego rekruta. Żeby on tym rekrutem nie mógł nam zabić yy, którejś z tych kreatur dwa na jeden.
Na północną grań!
Uła. No to nie. Tutaj mamy już przegrane raczej. Chyba że dojdzie nam Kraken albo yy, ta babeczka, która daje nam karty Paladyna. Dobralibyśmy jakąś fajną. Uuu, jeszcze go cofnął. No. Nie wygląda to najlepiej, zdecydowanie. Mm, akolita bólu. Okej.
Przemówi do mnie.
Mm, tutaj zabijamy.
Za dziki ostęp.
No i atakujemy. No, gramy teraz z top decku. Mm, on ma znaczną przewagę kart na ręku. No ta neutralizacja. Mm, zastanawiam się właśnie, czy to był dobry wybór. O! Wulkaniczny drzewion. To może być nasza opcja comebacku.
Zdecydowanie to może być jakaś opcja comebacku. Tylko tak naprawdę mm, on teraz co? Yy, zabija sobie tego Anubaraka. No właśnie, on teraz może rzucić yy, tego obrońcę Argusa.
Tak sobie myślę.
Mm, zabić tego Anubaraka i znowu będzie miał obrońcę Argusa na ręku. Nie wiem, on obrońca Argusa się nazywał?
Na północną grań!
Dowódca Argentu, Boże. No. Tak też, tak też zrobi. No i to mądrze, mądrze z jego strony. Bardzo dobrze tutaj wykorzystuje tego dowódcę. No, plus jest taki, że on nie ma smoków. A my mamy Krakena. No, muszę przyznać, że top decki tutaj
Gotowe.
pełną gębą idą. Mm. No on teraz pewnie co? Znowu tego <laughs> obrońcę, Boże, dowódcę Argentu i dobije z broni. A, i teraz będzie miał kreaturę cztery na dwa, której tak łatwo się nie pozbędziemy. Aj, on też ma ognistego olbrzyma. Mm, no dobra.
Zacini
Atakujemy w twarz. A, i może teraz, jeśli nas, nam zbije trochę tego życia, to będziemy w stanie w kolejnej turze wystawić yy, ognistego olbrzyma. Mhm.
Zanna zjadł.
O Jezu, jeszcze się leczy. No, tutaj raczej, raczej przegrana. Bo nie będziemy w stanie się po... O, może. Mm, może, może. No zobaczymy.
Pokonany.
No, nie weszło. A, nie weszło, a co za tym idzie? dwanaście, szesnaście. No, przegraliśmy niestety. Niestety przegraliśmy. Mm, mogę się tutaj zaatakować za cztery. A, i <laughs> nawet mi nie starczy. Dobra. Moi drodzy, no tutaj nie udało się nam. Mm, dobre zagranie.
No i dobra, niech już nas zabije. Mm, nie bawił się tutaj w jakieś bijemy. Mm. No, Rogue okazał się troszeczkę szybszy od nas. Okej. Także mamy trzy dwa. Tak, trzy dwa. W kolejnym odcinku będziemy mieli gościa i mam nadzieję, że jeszcze uda nam się poprawić ten wynik. Ja to wrzucę na piątek, a z gościem zobaczycie w sobotę. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również moje inne filmy na kanale związane z Hearthstone'em, z Warcraftem, z arenami, z taliami. A ja żegnam się z Wami. No i na razie, trzymajcie się, cześć!